Up next, we head to one of the oldest and most celebrated rallies on the calendar, and it's a new look as the WRC returns to Portugal for round 5.
Udajemy się na kolejną imprezę, która jest jedną z najbardziej znanych i najstarszych rajdów w tegorocznym kalendarzu. WRC wraca do Portugalii na piątą rundę.
Vodafone Rally de Portugal has been a part of the World Rally Championship since its inception in 1973.
Vodafone Rally de Portugal jest jedną z rund rajdowych samochodowych mistrzostw świata od 1973 roku, początkowo na mieszanej nawierzchni asfaltowo-szutrowej.
It was originally a mixed-surface event taking both tarmac and gravel. Due to its location in the north of the country and nearby neighbouring Spain, the rally attracted huge numbers of fans.
Ze względu na atrakcyjną lokalizację na północy kraju oraz sąsiedztwo z Hiszpanią, rajd zawsze przyciągał rzesze kibiców.
The number which only continued to grow over the years until eventually policing the event became an impossibility.
Ich liczba w ciągu lat rosła, doprowadzając do sytuacji, w których utrzymanie porządku na trasach stawało się niemożliwe.
The rally was removed from the calendar in 2001 and moved south to the Algarve, where it was run between 2007 and 2014.
Rajd usunięto z kalendarza w 2001 roku i przeniesiono go na południe do Algarve, gdzie był rozgrywany w sezonach 2007-2014.
The most successful man to take on the Portuguese roads is Finland's Markku Alén, who has taken 5 victories between 1975 and 1987.
Najwięcej sukcesów na portugalskich trasach odniósł Fin Markku Alén, który pięciokrotnie wygrywał na odcinkach pomiędzy rokiem 1975 a 1987.
Next comes Sebastian Ogier, who's taken 4 victories in Portugal, including his first ever WRC win in 2010 for the Citroen Junior Team.
Kolejnym triumfatorem tego rajdu jest Sebastian Ogier, który ma na swoim koncie 4 zwycięstwa w Portugalii, wliczając w to jego pierwsze zwycięstwo w WRC w 2010 roku jeszcze dla Citroena.
The roads in the south of the country have been good to the Frenchman, but that may all be about to change because the rally returns to what many consider its traditional home.
Trasy na południu kraju bardzo odpowiadały Francuzowi, jednak wszystko może ulec zmianie ze względu na powrót rajdu na pierwotne miejsce jego rozgrywania.
We're packing up and heading back to the north and into Fanland.
I had a lot of experience of writing new notes and going for the first time last year.
Mam duże doświadczenie w tworzeniu nowych opisów. W zeszłym roku mieliśmy trochę inne podejście w porównaniu do tego sezonu.
Okay, it was a slightly different approach last year to this year, but all the same, it's good experience, and I'm sure it'll count when we get to Portugal.
Dla mnie jednak to wspaniałe doświadczenie.
They promise us much more spectators.
Obiecywali nam, że będzie dużo więcej kibiców na odcinkach w porównaniu do południa, chociaż tam też ich było sporo.
Even if the south was already nice, they say there will be huge crowds in the north, and I'm really looking forward.
Chcę zobaczyć te tłumy ludzi na północy.
I think for the spectator it will be nice because
Myślę, że będzie fajnie. Fajniej jeśli chodzi o kibiców, ponieważ jest ich sporo tutaj na północy.
in the north, and I think for the Spanish people in the north of Spain is a lot of spectators, so it will come a lot to see the rally.
Mam na myśli również kibiców z Hiszpanii, oni też przyjadą obejrzeć ten rajd.
For sure, the south stages me really well.
Z całą pewnością dobrze radziłem sobie na odcinkach rozgrywanych na południu.
I really love this place. So on one hand, I'm a bit disappointed to don't go there again, but on the other one, I'm happy to discover a new one with an area where it looks like the fun are even more there.
Kocham tamto miejsce. Z jednej strony jestem trochę zawiedziony, że nie możemy znów się tam pojawić, ale z drugiej strony poznamy nowe tereny, gdzie jest jeszcze więcej fanów. Nie mogę się doczekać nowych tras.
So yeah, I'm looking forward to discover these new stages. I'm actually looking forward to the new location because this is the classic area where the Rally Portugal used to be.
Cieszę się na nową lokalizację rajdu, bo to klasyk, gdzie wcześniej właśnie rajd Portugalii zawsze się rozgrywał.
And sometimes I've been struggling to get a good rhythm on the stage in the south, so that's why I'm looking forward to start from the scratch.
Miałem problemy z uporaniem się z trasami na południu kraju, dlatego nie mogę się doczekać startu tutaj.
Closer, tougher, breathtakingly real. This is WRC Plus. Sign up now.